Dzień dobry. Każdy ma jakiś talent. Panie Aneta Niedźwiecka i Katarzyna Śmigielska pięknie rysują. Inni komponują i grają zachwycające melodie. Przy okazji dziękuję tym wszystkim artystom, którzy dzielą się ze mną i z Państwem owocami swojej twórczości. Ja piszę wiersze. Jakie one są, mogą Państwo ocenić sami. Dziękuję za przychylne komentarze, ale mam też talent, który pozwala mi na pomaganie innym ludziom. Szczególnie cieszę się, gdy moja terapia przynosi ulgę dzieciom, a tym samym ich rodzicom. Z mojej pomocy skorzystała również pani Anna.
Moja trzyletnia córeczka choruje na mukowiscydozę. Pierwsze 2 lata spędziłyśmy w szpitalach, ponieważ miała ciągle zaatakowane płuca i trzustkę. Rok temu poznałam pana Andrzeja, któremu bardzo dziękuję za pomoc i jego zaangażowanie. Już po pierwszej wizycie stan Zoe zupełnie się poprawił, a od ponad roku córeczka nie choruje, a wyniki badań ma bardzo dobre. Zauważyłam, że trzustka lepiej pracuje i zdecydowałam się na zmniejszenie dawki leku. Cały czas jesteśmy pod opieką pana Andrzeja, który wnosi dużo dobra w nasze życie. Bardzo dziękujemy. Ania.
Dziękuję pani Anno, że zechciała pani nagrać swoją wypowiedź.